Piątego maja to dzień walki z dyskryminacją osób z niepełnosprawnością intelektualną. Z tej okazji w Ogródku Jordanowskim Parku Strzeleckiego Fundacja Rozwoju Edukacji, Pracy, Integracji oraz Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym świętowała wraz z podopiecznymi. Była to także okazja do dyskusji na temat tego, czy mieszkańcy regionu traktują z należną godnością osoby niepełnosprawne.
W Tarnowie cały czas jest ten problem. Panie z Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym nadal mówią, że jak przychodzą do Parku Strzeleckiego, do piaskownicy e, z dziećmi swoimi, które mają niepełnosprawność intelektualną, e, dzieci pełnosprawne są wyciągane z piaskownicy. E, Widzimy, jak idziemy z naszymi podopiecznymi po mieście, jak ludzie na nich patrzą. Słyszymy, jakie niewybredne komentarze, bardzo brzydkie, bardzo nieładne, padają po, pod adresem naszych podopiecznych. To znaczy, że jeszcze mamy bardzo dużo do zrobienia, żeby zintegrować się, czyli naszych podopiecznych nauczyć życia w społeczeństwie, a społeczeństwa, i to jest chyba clue społeczeństwa współpracy, współobecności, współistnienia z naszymi podopiecznymi.
Nie powiem na dzień dzisiejszy, że jest wszystko tak udoskonalone, że akceptujemy się wzajemnie. Nie, pojawiają się sytuacje i to mi osoby niepełnosprawne zgłaszają, że gdzieś tam jeszcze są wykluczane ze środowiska. I my musimy zrobić wszystko jako władze miasta Tarnowa, aby tak zintegrować środowisko, żeby nie stygmatyzować osób niepełnosprawnych.
Była gra terenowa i plenerowy turniej gier i zabaw. Każdy uczestnik obchodów święta otrzymał na zakończenie nagrodę.
Spotykamy się tutaj po to, żeby się pobawić radośnie, wesoło. Przejęliśmy cały Park Strzelecki w Tarnowie, w części ogródka, ogródka Jordanowskiego. Jak widać, mamy, mamy różne stacje, takie bardziej zabawowe rzeczy dla osób, które są także mniej sprawne. Natomiast w tej drugiej części podzieliliśmy na grę terenową kilkanaście stacji. Pomagają nam wolontariusze, studenci Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej i tam na czas muszą różne konkurencje wykonać. Na najlepszych czekają nagrody.
Staramy się i tutaj w Tarnowie, i na skalę ogólnopolską właśnie piątego maja podkreślać to, że osoby z niepełnosprawnością intelektualną są wśród nas, mają te same prawa, oczekują tego, takiego samego traktowania, a przede wszystkim chcemy, żeby te osoby zostały zauważone i żeby też czuły się docenione i zauważone i że, żeby one czuły tak samo, że są równoprawnymi członkami naszego społeczeństwa.
Dzień walki z dyskryminacją osób z niepełnosprawnością intelektualną obchodzony jest w Polsce od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
Po zmaganiach na egzaminie z języka polskiego tegoroczni maturzyści mierzyli się dziś z matematyką. To ta część egzaminu dojrzałości, która spędza sen z powiek największej części uczniów szkół średnich. Aby zdać maturę pozytywnie, trzeba zdobyć trzydzieści procent.
Matematyka, no to nie wiem, no zobaczymy. Jeszcze został angielski, także no jestem w dobrej myśli, jeżeli chodzi o angielski, bo jeżeli chodzi o matematykę, to mam takie mieszane uczucia. A różne takie funkcje, dużo liczenia z trójkątami, ale nie było nic takiego, czego byśmy nie brali <laughs> przez te cztery lata.
Spośród osób zdających egzamin w nowej formule matematyki nie zdało w ubiegłym roku osiemnaście procent zdających. Wśród poprawkowiczów jeszcze więcej, bo aż trzydzieści procent zdających. czterdzieste derby Tarnowa przeszły do historii. Unia Tarnów pokonała Tarnowię cztery do zera. Bramki dla Jaskółek zdobyli Drozdowicz, Biały, Bury i Zawrzykraj. Unia zdecydowanie lepiej prezentowała się na boisku.
Mieliśmy jedną bramce po błędzie obrońcy. No jak na razie próbujemy wymęczyć trochę rywala, bo widać, że troszeczkę niektórzy zawodnicy zestresowani, trochę gubimy tych piłek, ale wydaje mi się, że w drugiej połowie trochę więcej padnie bramek i będzie wysokie zwycięstwo.
Szansa tymczasem dla Jaskółek, są już w polu karnym.
To na pewno nie pomoże.
Zawrzykraj oddał piłkę do kolegi, strzał i mamy dwa do zera. Prowadzenie Tarnowskiej Unii w meczu finału Pucharu Polski na szczeblu Okręgu Tarnowskiego. No i to jest naprawdę bardzo ładne uderzenie. Zdowicz tymczasem w pole karne, strzał trzy do zera. Prowadzenie Unii Tarnów w spotkaniu finału Pucharu Polski z Tarnowią. Tym razem uderzenie głową bardzo skutecznie zakończone w tej akcji. Może teraz dośrodkowanie w pole karne. No i jest uderzenie i to jest bramka!
I mamy bramkę.
Mecz derbowy, bardzo, bardzo się cieszę, że go wygraliśmy. Dużą różnicą goli. Myślę, że cały czas mieliśmy kontrolę nad meczem. Przeciwnik sobie nie stworzył praktycznie żadnej sytuacji. Cieszą cztery bramki i mam nadzieję, że, że teraz w lidze będzie, będzie podobnie.
Wynik mógłby być bardziej bliski remisu, gdyby nie głupia czerwona kartka Bartka Krużla. Wydaje mi się, że wynik byłby nie aż, nie aż tak, nie aż tak, przepraszam, wysoki.
Kartkę czerwoną. No i tym samym Bartłomiej Krużel opuszcza plac gry.
Na historycznym dla tarnowskiej piłki meczu nie brakowało emocji, zwłaszcza tych na trybunach. Po meczu zawodnik Tarnovii Piotr Boruch został kopnięty w twarz przez jednego z kibiców. Nie obyło się także bez palenia szalików i koszulek oraz rzucania racami na boisko. Cały mecz można obejrzeć na stronie imav T V.
W piątek szóstego maja w Centrum Handlowym Gemini Park Tarnów odbędzie się oficjalne ważenie przed Polsat Boxing Night Tarnów. Obecni będą wszyscy bohaterowie gali, która już dzień później w sobotę siódmego maja odbędzie się w hali sportowo-widowiskowej Jaskółka. Piątkowe ważenie w strefie restauracyjnej galerii jest otwarte dla wszystkich kibiców. Początek zaplanowany jest na godzinę siedemnastą. Edyta Ropek musiała zrezygnować z udziału w drugiej edycji Pucharu Świata wspinaczki sportowej na czas. Powodem rezygnacji było nieoczekiwane zdarzenie w rodzinie. Jeśli tylko sytuacja na to pozwoli, zawodniczka planuje startować w kolejnych edycjach cyklu. Po pierwszej edycji Pucharu Świata Edyta Ropek plasuje się na szóstej pozycji w rankingu.